Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Himno i jesteśmy tutaj dlatego, że Steam poleca mi tą grę jako produkt podobny do tych, w które gram i wysoko oceniam, więc może to być ciekawe. Z tego co rozumiem, jest to dwuwymiarowy platformer z bardzo, bardzo uroczą grafiką i, i stylizacją a la eight bit, jak widzicie z dużą ilością blooma, co zawsze wygląda fajnie, zawsze wygląda ładnie, szczególnie jeżeli gierka nie jest jakoś wybitnie jasna. Tutaj co do jasności mam ustawiony brightness czterdzieści, mogłem coś spaprać, trzeba będzie uważać, w razie czego będę cofał i poprawiał. Ten produkt jest za darmo na Steamie, więc możecie sobie przetestować, aczkolwiek można wesprzeć twórcę, tak, bo z tego co rozumiem to jest produkt jednej osoby. Wydawcą jest Grab the Games, a grę stworzył David Moraleo Sanchez. Mam nadzieję, że nie zarżnąłem tego imienia i nazwiska. Yy, niestety klimaty tego, nie wiem, to meksykański, hiszpański, portugalski, nie mam pojęcia. To jakby nie jest moja specjalność, więc niekoniecznie będę wiedział, jak się to poprawnie wymawia. Możecie wspomóc tego człowieka, kupując soundtrack do tej gry, który jest za około piętnaście złotych na Steamie do kupienia, czyli gra jest za friko, soundtrack do niej kosztuje kilkanaście złotych. Ehm, nie, nie jestem sponsorowany. Sterowanie jest... Okej. Okay. A, dobra. Sterowanie było rozpisane dla klawiatury, ja mam pad w ręce, więc to było takie, ok, jak to działa i jak nacisnąłem cokolwiek, to mi przeszło przez, przez, przez drzwi, więc było to dziwne. Czy to jest gierka, w której, o, te efekty takie jakby woda trochę chlapnęła i, i szyba, przez którą patrzymy, była, wiecie, miała zaschnięte krople, które teraz podświetlone dają ten taki efekt, fajnie to wygląda, śliczne. Wow. Czy ja tracę życie albo coś? Mam wrażenie, że ten nasz rycerz bardzo skocznym gościem jest. I w przeciwieństwie do mm, ta gierka, z której ostatnio nagrywałem, gdzie o tym mówiłem, zwie się Foxyland i tamto odbijanie się od muru działało w inny sposób niż tutaj. Nie, nie, chwytanie się działa inaczej niż tutaj. Czyli to jest kolejna gierka, która wykorzystuje mniej lub bardziej te same koncepty, ale koncepty konceptami, yy, jak odbijanie się od ścian, ale wykonanie jest minimalnie inne i to jest, to jest ten mm, ból, o którym wspominałem e, przy okazji Foxyland dwa, że... Czemu? Moja postać... Okej. Okay. Ehm, że każda gra robi to inaczej i przyzwyczaić się do różnych wersji tego samego działania jest po prostu trudno, bo niektóre rzeczy są mega nie, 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 niepraktyczne. Czy możemy... Aha, tu mam jakieś uniki. Skok i unik. Właściwie tylko dwie zdolności widzę, tak jakbyśmy mieli. Może tą myszkę sobie przesunę na dół. Wy zapewne kursora nie widzicie, bo ile dobrze pamiętam, wyłączony kursor od nagrywania, ale...
Nie! Nie! Plum. Okej. Achievement unlocked, it's not over yet. Garden, nie garden. Mam do wyboru kilka miejsc, do których możemy się przejść. Tu coś może? Tam coś może. Uuu, zapaliliśmy światełko. Mam jakieś takie lekkie skojarzenie. Jest kilka takich gier, które... Lumos czy nie Lumos? Znaczy pomijając gierki, które powstawały na Game Jamie, na którym był... Czemu się wyszło się samo? Czy tam był, że exit tam był? Okej. Jest move. Aha, teleport jeden, dwa, trzy, okej. Czyli to może na klawiaturze trzeba by używać, ale... Czyli tu mamy coś a la instruktaż, z którego ja zrezygnowałem, bo yy, próbując podskoczyć, przelazłem od razu przez pierwszą bramę. Okej, można i tak. Wow. Wynosi nas dość wysoko. O, tu jest jakiś ten. Aha, wbijamy, why not? O co w tej gierce chodzi? Czy to jest jeden z tych produktów, który jest przeżyciem samym w sobie? Coś takiego na starym kanale. Miałem gierkę, która tam, nie wiem, przybicie się przez to zajmowało trzydzieści minut. Miejscami było mega upierdliwe. Jakieś w sumie hiper najlepszych wspomnień nie mam, aczkolwiek gra była piękna. I nie wiedzieć czemu została mi polecona, dlatego że podoba mi się Journey na PlayStation, który będzie wychodził na P C ta, będzie w Epic Games Store, to znaczy już jest pokazany, że tam będzie. Ale kiedy będzie, to nie wiem, ja się na niego czaję, bo po prostu w wersji PlayStationowej kocham tą grę. Jak tylko wyjdzie na jakiejś platformie, z której mogę łatwo nagrywać, czyli czytaj P C, czyli Epic Games Store, to biorę i, i, i nie patrzę na cenę, po prostu kupuję i gram, bo to jest gierka, w której spędziłem sporo godzin bawiąc się, no dobrze chyba. Na tyle dobrze, że do niej wracam raz na jakiś czas. To jest chyba główny patent, dlaczego... Czy ja mogę skakać wyżej? Nie mogę skakać wyżej. Wydawało mi się, że przed chwilą skakałem znacznie wyżej swoją postacią. Dziwne. Coś, coś nie, nie, nie tego. Wejdźmy może w tą bramę. Mm, nice. Więc, więc skoro jest to produkt dla, jedyny produkt, dla którego ostatnio odpalam w ogóle P S cztery, to, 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 to wydaje mi się, że, że może być to ciekawa, odprężająca seria <clears throat> dla nas wszystkich. Szczególnie dla mnie, bo ostatnio jest dużo serii, w których dostaję totalnie baty. Nie mogłem zrobić trz-, trzeciego evade'a? Dobra, dziwne.
Nie mogę trzeciego evade'a zrobić. Jak to zrobić? Mm, może tak. Nie! Konkretnie nie tak. Konkretnie... Wracaj tu. Dobra. Może zrobimy to w ten sposób, że wyskoczymy evade i wyskoczymy evade! O, wskakuj! Jest! Okej, to było ciekawe. O, mogę robić evade do góry. Już nie mogę, już, już zużyłem. O. Czy te żółte światełka ja mogę łapać? Nie, chyba nie. Nie, nie, nie. Tam jest woda. Aha, tam nawet jak jest woda, to nie. Nie ten. Czy to jest ta brama, którą wróciłem? To jest ta brama, którą wróciłem chyba, więc pójdźmy może w innym kierunku. Czy ta woda morduje? Ta woda nie morduje. No chodź tu. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Otwórzmy, coś się da. Ty, ja mogę kucnąć. Czy ja się właśnie załatwiłem, bo stąd nie ma wyjścia? Lol, mogę się złapać, ale nie mogę wyjść. Interesting. Interesting much very. Ha. No nic. Idziemy, może pozwiedzamy jeszcze kawałek w tą stronę. Wydaje mi się, że w tą stronę było nas mniej. Nie! Próbując się wpaść do wody, wpadłem do wody. This is not the end of the world that we knew it. Wisp Garden. Wisp Garden spoko jest. Tu mnie ostatnio przeniosło do, do, do lokacji startowej. I co ja tu mogę zrobić? Gdzie ja tu mogę wejść? Co ja tu mogę... Okej, jak w to nacisnę, to mnie wynosi do exitu. Okej, dziwne. Czy to jest za każdym razem inne? Chyba jest inne niż było wcześniej, czyli to jest losowo generowane i wygląda na to, że mamy coś w stylu... Uh, no dajcie to w sumie. Jej. No, nasuwa mi się skojarzenie z Journey, chociaż to jest całkowicie inny typ gry. Z tego co widzicie, pomijając, że jest dwa D, nie trzy D, ale to, to akurat większego znaczenia nie ma. Ale to jest bardziej forma niż misji do przejścia, jakiejś fabuły do opowiedzenia, to jest bardziej droga dla samej drogi, co oznacza, że E, liczy się tutaj bardziej doświadczenie z grania, a nie jakieś znajdźki, zbierajczki, szczególnie, że nie widzę nic poza wbijanym expem i to żółte, co zbieramy, to jest chyba doświadczenie. <clears throat> Będziemy zbieraczem, najlepszym zbieraczem świata. Tak, taki scavenger, że Ray to przy nas jest Mary Sue. A, moment. Ray przy każdym to jest Mary Sue. Ugh. Nie, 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 nie wyszło mi to porównanie troszkę. O, tu nas nie było, ale nie ma. Szósty level. I co nam daje ten szósty level tak w ogóle? Co nam dają te expy? Poza tym, że no są. Jej. <clears throat> Inaczej? O. Tak to się da zrobić. Ciekawe są te takie zagadki, puzzle mini, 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 yy, jak się gdzieś dostać, nie? Bo to nie jest takie ui, trudne do ogarnięcia, wcale nie. Ale jest takie, że no, a, okej, od to, to, to drugiej ściany takie, takie proste wstęp do, yy, nazwałbym to retro gamingiem, bo jak pomyślicie o... Serio? A teraz się mogę odbijać od ścian, ale nie mogę w bez... w bezwładzie latać. Okej, a teraz mogłem się odbijać nagle. Mam jakby różne skille momentami i nie wiem czemu, nie wiem co sprawia, że czasami mogę skakać do góry, teleportować się do góry. Jest to takie... E... Nie! Ja chcę tam wrócić. Ja chcę wrócić na górę. Tam się czułem dobrze, komfortowo i zdrowo i, i, i było ładnie i przyjemnie było. No, okej. Jeszcze raz, powinniśmy być gdzieś tu w okolicy, w której chcemy się dostać. I dobra, wejdźmy, wejdźmy w tą bramę może. Tara, coś tu jeszcze fajnego jest? Nie. Kolejna jakby dziwna plansza, bez opowieści co, gdzie i jak. Level jedenasty, żeby się tam dostać, czyli musimy jeszcze pozbierać troszkę znajdziek. No nic, o, jeżeli lubicie tego typu odprężające gry, gdzie nie jesteście karani za bardzo za pomyłki, bo nie widzę tutaj jakiejś strasznej dramy. Yy, wizualnie śliczne ośmiobitówki, jak najbardziej e, polecam, szczególnie, że gra jest za darmo, można się zapoznać na, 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 na Steamie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnym razem e, i niech światełka będą z wami. Hej! Światełka? Serio, Wizzu? Światełka?